Cześć, tutaj Clawdeen Wolf i dzisiaj ja przeprowadzę dla Was info dotyczącego naszego nowego konka, gdyż Howleen po prostu nie ma, więc <clears throat> no tak, no może tak. Konek polega ogólnie na tym, spadaj, au! No, sorki, <laughs> muzyka proszę. No tak, konek polega na tym, że musicie narysować swoją, spadaj, ja prowadzę to info. Więc tak, konek polega na tym, że musicie po prostu narysować swoją, spadaj! Narysować swoją ulubioną postać, sama spadaj! Narysować swoją ulubioną, posuń się, nie! Suń się, nie! Nie no dobra, świetnie, popsuła mi grzywkę. Dobra, teraz tak już naprawdę. Zmieńcie tą muzykę. Już? Dobrze. Dziękuję. Więc, no dobra, chodź. Dziękuję. No dobrze. Konek polega na tym, abyście narysowali swoją ulubioną postać z Monster High w stroju świątecznym. No bo jak już zapewne wiecie, zbliżają się święta. No, więc z tej okazji właśnie konek. No, a konek jest też dlatego, bo na naszym kanale już się zbliża 200 widzów. Chyba że już jest, nie wiem, sprawdzałaś? Nie, nie sprawdzałam. Lama życiowa, sama jesteś lamą życiową. Nie. Tak. Dobra, nieważne. No i tak. Bardzo byśmy także prosili, aby postać była narysowana przez Was, nie na żadnym jakimś szkicowniku, top model, czy jakikolwiek wy tam posiadacie. Nie, postać powinna być narysowana właśnie samodzielnie. Może ona być przerysowana, na przykład twarz może być przerysowana, tułów jakiś też tam zrysowany, no a strój, no nie wiem, no świąteczny, czyli no, czyli po prostu taki jakiś, nie wiem, typu jakaś czerwona sukienka z jakąś czapką Mikołaja, coś w tym stylu. No i swoją ulubioną postać, nie? No, w tym stroju właśnie. Tak, konek trwa do świąt, czyli do 24 grudnia. Tak, pracę wysyłacie na e-mail, który będziecie mieli w opisie. I No, co jeszcze mamy powiedzieć? Chyba to wszystko. Życzymy wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w ogóle w naszym konku. Aha, i jeszcze jedno. Podajcie, przyślijcie nam to zdjęcie i jeszcze, znaczy zdjęcie O! Tak. Dobrze, więc tak, przyślijcie zdjęcie swojej pracy. Znaczy zróbcie zdjęcie swojej pracy, prześlijcie zdjęcie w załączniku. Nie przyjmujemy żadnych innych form, tylko załączniki w poczcie, czyli na przykład jakieś linki czy coś, to nie. Ewentualnie możecie zrobić filmik z pracą, to też się liczy. No i jeszcze do tego musicie napisać swoją nazwę użytkownika YouTube. No i tak, nagrody. Haulin, ja zapomniałam nagród! <laughs> Dobra, <laughs> poszła sobie. <laughs> Dobrze, więc nagrody. Za pierwsze miejsce w naszym konku do wygrania. Znaczy, no tak, przeprowadzimy, znaczy ja przeprowadzę wywiad, bo ja to jestem tą najlepszą, the best, nie? To ja właśnie przeprowadzę z tym użytkownikiem wywiad, po prostu zadam pytania. Skontaktuję się, znaczy skontaktujemy się, tak, z tym, kto zajął pierwsze miejsce. No i zadamy tam, nie wiem, no z pytań jeszcze zobaczymy ile. Tak, i jeszcze za to 15 łapek w górę. Za drugie miejsce jest 10 łapek w górę. No i no, a za trzecie miejsce jest 5 łapek w górę pod filmikami. Oraz jest nagroda, znaczy wyróżnienie jest. I wyróżnienie jest w postaci 2 łapek w górę. Nie, nie dajemy subów, nie, nie, nie. Nie, no my to po prostu nie akceptujemy czegoś takiego jak sub za sub czy coś w tym stylu, więc jeżeli na to czekaliście, to nie, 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 sorki. No i mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konku. No i suń się, au! No i do zobaczenia! Co to teraz miał być? Niby mamy rozejm. No wiesz. Trzeba się pożegnać. Tak. Więc czekamy na wasze prace do 24 grudnia. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w naszym konku. Już się śpieszę, bo już nie mamy za dużo czasu. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Pośpiesz się. Nie no, po prostu czekam na wasze prace i jeszcze raz przypominamy, że prace mają być narysowane same, nie mają być na żadnych jakichś szkicownikach czy czymkolwiek tam. No, to wszystko. To żegnamy się z wami. Claudine, au! Wolf. <laughs> Dobrze, już nic. Claudine Wolf. No i oczywiście jak zwykle ja, wasza ulubienica. Howlin' Wolf. Ja jestem ich ulubienicą. Ja jestem ulubienicą. Ja jestem ulubienicą. Ja jestem ulubienicą. Ja jestem ulubienicą. Piszcie w komentarzach, kto jest lepszy, ja czy Claudine. Tak, piszcie. No i do zobaczenia. Ciao!